Ziomale, witam XaNTora na kanale. Wesołych świąt Bożego Narodzenia e, spędzonych w rodzinnej atmosferze. Życzę Wam, żebyście fajnie spędzili, żeby Mikołaj Wam przyniósł super prezenty, żebyście spędzili to w rodzinnej atmosferze, żeby wszystko się udało. E, noworoczne życzenia jeszcze z-, pożyczę, bo jeszcze będzie live z wiejskiego życia na koniec miesiąca. Tylko nie wiem, czy go zrobię chyba przedostatni dzień miesiąca. No i ludzie, ludzie, wszystkiego dobrego. W ogóle prezenty, żeby się udały. Ja to mam taką fajną rodzinkę teraz, że dostaję zawsze prezenty, które mi się podobają, żeby wasza rodzinka też się domyśliła zawsze, Mikołaj, żeby się domyślił, jakie prezenty lubicie, bo to jest super frajda. No. Fajna czapeczka, nie? <laughs> Dobra, to wszystkiego dobrego. Jutro świętujemy e, wszyscy przez dwa dni, prawda? No i oczywiście dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa. Tu, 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 tu.